Kurs Cudów, lekcja 40. Jestem błogosławiony jako Syn Boży. Dziś zaczniemy afirmować niektóre z radości, do których masz prawo, będąc tym, czym jesteś. Nie są wymagane dziś żadne dłuższe okresy ćwiczeń, lecz konieczne są bardzo częste i krótkie. Wysoce pożądane byłoby powtarzanie ich co 10 minut. Jesteś więc proszony usilnie o to, byś tego spróbował i trzymał się tego rozkładu. Gdy tylko będzie to możliwe. Jeżeli zapomnisz, spróbuj ponownie. Jeżeli będą długie przerwy, spróbuj ponownie. Kiedykolwiek tylko, kiedy sobie przypomnisz, spróbuj ponownie. Nie musisz zamykać oczu podczas ćwiczeń, choć prawdopodobnie stwierdzisz, że jeżeli to uczynisz, to będzie dla Ciebie bardziej pomocne. Możesz jednak znaleźć się w ciągu dnia w wielu sytuacjach, w których zamknięcie oczu nie będzie możliwe. Nie opuszczaj ćwiczeń z tego powodu. Możesz ćwiczyć z powodzeniem w każdych warunkach, jeżeli naprawdę tego chcesz. Dzisiejsze ćwiczenia zabierają niewiele czasu i nie wymagają żadnego wysiłku. Powtórz dzisiejszą ideę, po czym dodaj kilka z atrybutów, które kojarzysz z byciem Synem Bożym, stosując je do samego siebie. Jeden z okresów ćwiczeń może na przykład składać się z następujących myśli. Jestem błogosławiony jako Syn Boży. Jestem szczęśliwy, pełen spokoju, miłujący i zadowolony. Inny może przybrać taką formę. Jestem błogosławiony jako Syn Boży. Jestem spokojny, cichy, pewny i ufny. Jeżeli masz do dyspozycji jedynie krótką chwilę, wystarczy po prostu powiedzieć sobie, że jesteś błogosławiony jako Syn Boży. Powodzenia!